Cześć, witam serdecznie. Dziś powiemy trochę o założeniach tradingu. Więc moje podejście do tradingu jest proste. Chcę zarabiać kasę. Aby to osiągnąć, muszę jednak pozostać przy życiu, co oznacza mniej więcej to samo, co nie tracić kasy. Żeby realizować swoje cele, za wszelką cenę unikam strat, korzystając z bardzo szybkich technik wyjścia z pozycji. Te techniki wejścia i wyjścia z pozycji bardzo pięknie pokazuje wskaźnik mojej strategii. Mojej strategii Profit Trader. Ona doskonale pokazuje, w którym miejscu wchodzimy i wychodzimy z rynku. Dobra, to tak na marginesie tutaj chciałem to przywołać. Więc teraz tak, do tradingu niezbędne są oczywiście pewne cechy charakteru, tak? I wymienić tutaj możemy samodyscyplinę, wiedzę, cierpliwość, samokontrolę, zaradność, pracowitość, elastyczność, koncentrację, zdecydowanie, wytrwałość, odporność psychiczną i konsekwencje. Poza tym musimy być absolutnie szczerzy wobec siebie. Musimy znać swoje silne i słabe strony, jak również być emocjonalnie, psychicznie i fizycznie zdolni do podjęcia działań, kiedy będzie to konieczne. Wtedy bowiem należy działać bez wahania, pokonać strach i chciwość i mieć w sobie na tyle dużo samodyscypliny, by kontrolować nie tylko swoje emocje, lecz także proces myślowy. To trudne zadanie. Jednak to wciąż za mało, by osiągnąć sukces. Do tego wszystkiego trzeba jeszcze stać się najwyższej klasy menedżerem. Do naszych obowiązków bowiem należy przecież planowanie transakcji, egzekwowanie transakcji, zarządzanie transakcją oraz jednoczesne kontrolowanie wszystkich tych procesów. Powyższe zadania mają większe znaczenie w powyższym day tradingu, choć w przypadku tradingu pozycyjnego też są oczywiście prawdziwe. Więc aby ułatwić Tobie to wszystko, tak, powstała strategia Profit Trader. Powstało wspaniałe narzędzie, z którego ja, jak i setki innych osób, które nabyły już ode mnie tą strategię, korzystają. Tak więc zapraszam Cię do zainteresowania się tym produktem. Fajna usługa, fajne czasy nadchodzą na, na giełdzie, więc musimy to jak najlepiej teraz wykorzystać. Tak więc dołącz do nas. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.